Cześć, siemano, ja jestem Skarro. W tym filmie będę wam opowiadał o moich pasjach, takich życiowych i tak dalej, takich czym się pasjonuję i co ogólnie lubię robić i tak dalej. Więc to wam dzisiaj opowiem. Mam nadzieję, że oczywiście wam się to spodoba. A jeżeli tak, to łapka w górę, subskrypcja, mam nadzieję, że będzie zostawiona. A co? Lecimy z tematem tego filmu. Oczywiście, widzowie, każdy przeciętny człowiek mam pasji trochę więcej niż jedna, więc będę właśnie chciał poruszyć pasje takie w grach oczywiście, no bo wiadomo, również moimi pasjami są też gry. No i oczywiście takie pasje, wiadomo, właśnie w prawdziwym życiu, czyli co ogólnie lubię w prawdziwym życiu robić. Ogólnie to moją pierwszą pasją jest elektronika, czyli to, że zbieram retro elektronikę, publikuję filmy o elektronice, również tak jak wiecie robię jej unboxingi, więc dlatego też mi się to ogólnie bardzo podoba. Kolejną moją pasją są zwierzęta, a najbardziej psy, dlatego że no, uważam, że po prostu psy są mega słodkie. Jeżeli wy macie inne zdanie, to sobie idźcie. Oczywiście żartuję, każdy kto co lubi, wiadomo. Ja lubię psy, wy możecie lubić słonie, wiadomo, każdy ma swoje jakieś upodobnienia. Są to dwa małe kundelki znalezione w lesie kampinoskim, z tego co mi się wydaje. Posiadają również swoje kanały, o czym już pewnie na pewno dobrze wiecie, albo może nawet nie wiecie, jeżeli chodzi o nowych widzów. Ale jeżeli jeszcze nie widzieliście jej kanałów, to link jest tam poniżej. Moją, widzowie, kolejną pasją jest chodzenie po lasach. Bardzo lubię ogólnie spacerować, nie tylko może po lasach, ale tak ogólnie po jakichś takich polankach i tak dalej. Na świeżym powietrzu przebywanie jest po prostu czymś, co naprawdę bardzo lubię. Napiszcie w komentarzu, gdzie wy lubicie chodzić na spacery, jeżeli w ogóle lubicie chodzić na spacery, czy jesteście, wiadomo, takimi ludźmi, którzy wolą siedzieć w domu. Ja do takich ludzi nie należę, ale jeżeli wy należycie, to spoko. No i taką moją ostatnią pasją, taką bardziej poważniejszą jest Minecraft. Mam ochotę też wam ogólnie opowiedzieć, jak to się wszystko zaczęło tak naprawdę, ta moja pasja o Minecrafcie. A więc tak, ogólnie moja gra w Minecrafta zaczęła się jakieś 5 lat temu, kiedy byłem sobie w mojej starej szkole i zasiadłem sobie do komputera, chciałem sobie tam pograć w jakąś grę, bo wtedy można było sobie tam pograć. No i zobaczyłem właśnie tą grę Minecraft. Tak się zastanawiam, no całkiem fajna gra, myślę, że sobie zagram. O. I tak, ja w ogóle kompletnie nowicjusz w Minecrafcie, włączyłem tą grę. W ogóle wiecie, jakby nie umiałem tam nic się w ogóle poruszać, nic w ogóle, nawet bloku nie potrafiłem zbudować i tak dalej. Ale dobra, to tak na marginesie. No i tak, nie poddawałem się oczywiście, kontynuowałem moją grę w Minecrafta. No i potem po jakoś około Półtorej roku, 2 latach naprawdę już przeszkoliłem się, no po prostu dobre słowo. Podszkoliłem się w tą grę w Minecrafta. No i wtedy naprawdę zaczęło mi się to coraz bardziej podobać i po prostu stało się taką moją pasją, którą zachowałem do dziś. No i tak, widzowie, na tym pięknym tutaj tle zakończę ten odcinek. Jeżeli macie podobne pasje albo nawet wręcz takie same, pamiętajcie, napiszcie mi na dole w komentarzu. Najciekawsze komentarze będę nagradzał serduchem. A co? Ja się z wami żegnam. Cześć. Na razie.